Witam wszystkich w, nie wiem już nawet którym odcinku, 15 chyba, albo 14. Nawet już nie wiem, z Mount & Blade Warband. Skończyliśmy na tym, że przeszliśmy do Tulga z dość dużymi stratami po bitwie, znaczy, no, 67 miałem ludzi i jednak to są jakieś straty i wydatki, tak? Szczególnie, że potraciłem nawet dobrych, w ogóle jak ja mam mało życia. No to tego to się nawet nie spodziewałem. Jeszcze raz, ile ja mam kasy? 12 tysięcy i morale wysokie. Jeremu zbił poziom. To oczywiście trzeba mu to <clears throat> jakoś dać. On jest takim... Nie no, on ma być tym healerem tutaj. No to niech będzie to może. Tak, to, dobra. I tak to w siłę. I teraz wracam na wojnę. W ogóle fuck, 1300 straciłem. W ogóle zobaczę teraz, czy ta wioska jest tutaj splądrowana. Tak jest, dobra, trudno. Co? Nordowie to przyjęli. No nie. Mieliśmy już Rejwady, mieliśmy już Kudan i nam to pozajmowali. Jaka lipa, jeszcze to jest pod oblężeniem. Nie no. Ktoś mi najechał Uchun. Gdzie jest Uchun? Bo zapomniałem. Uchun jest tu. Aha, dobra, to dupa, nawet nie zdążę tam podejść. A! Tu widzę, uciekają. Albo nie. Wow. A się z bandytami leją. Tu nie ma co im pomagać. Tych chciałbym złapać, ale niestety nie złapię. Chociaż? Je, złapałem. Bo popełnili błąd, zamiast uciekać do przodu, to oni się cofli. I tak właśnie to bywa w świecie. Że gdy kopniesz w nogę... Że gdy kopniesz coś kobiecie w świecie, to ona żyje w biedzie. Yo. Aż mi SMS przyszedł, bo taki zajebisty rym. Nie no, żartuję oczywiście, to było gówno. Play mi wysyła wiadomości. Dziękuję. Cholera, jak to gówno biegnie. Jak to gówno biegnie wolno. A, no to przecież on padł dwa razy albo trzy. Ja sobie to ściszę może troszkę.
Jak ja bym teraz zobaczył, że jeszcze któryś z moich został ogłuszony, to chyba, nie wiem, popełniłbym samobójstwo w grze. W Outlaście. A właśnie. Nie nagram dzisiaj Outlasta, bo w ogóle nie mam ochoty go nagrywać. Dlatego wrzucę ze dwa odcinki z tego, z Mount & Blade'a. Nie wiem, czy w ogóle ktoś ogląda Mount & Blade'a i nie wiem, czy w ogóle ktoś mnie ogląda, jak... Czy to tylko moi znajomi mnie oglądają, ale mam nadzieję, że tak. Albo mam nadzieję, że będą ludzie oglądać mnie. Tak jak zawsze was proszę, tak proszę teraz jeszcze raz, żebyście udostępniali moje filmy. Ktokolwiek by nie wszedł, niech udostępnia. Bardzo, bardzo bym prosił, bardzo bym był wdzięczny. Otóż chcę się jakoś wybić na tym YouTube, a nie bardzo mam jak, tak? Nagrywam te filmiki, nagrywam, ale jakoś niewielu ludzi chce je oglądać. Znaczy, inaczej, niewielu ludzi po prostu... Jak to powiedzieć? Niewielu ludzi do nich dochodzi, nie wiem jak to powiedzieć. Bo po prostu nie ma kto ich właśnie udostępniać, nie mają jak w ogóle zobaczyć tych moich filmików, bo nie wpiszą przecież sobie typowo mnie na YouTube. Jedynie przypadkiem mogą wejść, ale przypadkiem zobaczą jakiegoś youtubera 32 subskrybentów ma, a jakiś cienias i wyjdą. Dlatego jakbyście udostępniali moje filmy, to bym był właśnie wdzięczny, bo tacy ludzie, jak już ktoś im da, ktoś im zaproponuje tam, żeby zasubskrybowali jakiegoś tam youtubera nowego, no to oni wtedy go chcą obejrzeć, czy fajnie nagrywa i tak dalej, ale jak jakiś taki przypadkowy człowiek sobie zobaczy mnie na przykład na YouTube, zobaczy 32 subskrybentów, to on nawet nie będzie wchodził w te moje filmy, bo pewnie głupie. W sumie nie wiem, czy głupie, no. Nie wiem, co wy o nich sądzicie, ja jakoś się tym nie szczycę, bo niespecjalnie moje filmiki mi się podobają, ale nagrywam, no. Zresztą wszystko, co moje, mi się nie podoba. Także wiecie. Dawaj ich, ziomuś. Co z tego, że ich jest o wiele więcej. Za to mają kirgickich więźniów. Olololololu, ten też. I to dosyć dobrych więźniów. Oj, dobra. Ja już zrezygnowałem. Ten mnie się obłowi trochę, mu pomogę, tutaj postoję z nim. Żeby go obronić.
No bo... Dobra, już biegną tutaj. Luja. I to następny. No co ty robisz? Dobra. Idziesz mu pomóc? Ale lipa. A nas wybijają. Nie miałbym kompletnie żadnych szans, jedynie on i ja byśmy padli, gdybym mu pomógł. A tak to tylko on padnie. Są głupki, no, rzucają się na o wiele większą armię od siebie. I tacy są lordowie właśnie Khergitów. Ktoś tam o zdradę został posądzony. Aha, i oni sobie ucztę robią. Najlepiej. Królestwo się wali, a my sobie będziemy robić uczty. Czemu nie? Pieprzcie się wszyscy tutaj. Pedofila. Ja mam tych 70 morali, Boże, niech moi coś zrobią, bo jeszcze ja będę tracił morale i co wtedy? I gówno. I moja armia będzie odchodzić ode mnie. I co wtedy? No i gówno, no. Ale jakoś tak... O. Tak, wiem, chciałeś mnie sobie dźgnąć. Nie udało się. Masz żółte ścierwo. Chodź tutaj, sraczko. No chodź tu, kurwa. No jaki ten nożyk ma mały zasięg, Boże kochany. No zobaczcie to. No i za cholerę nie mogę go dosięgnąć. Nawet on mnie nie może dosięgnąć. O, dobra. A kuku. Teraz my. Jako łucznicy ziomuś spróbuję strzelić ci w łeb, tak? Żeby było honorowo dla siebie. Że dostałeś w łeb, to już się nie będziesz mógł podnieść. Dobra, dostałeś w dupę albo w plecy. Dobra. Najwyraźniej honorowo nie umrzesz, czyli nie dostaniesz strzału w łeb. Tak, bardzo honorowe. Długo jeszcze tak będę sobie za tobą biegał. Ja pierdzielę, nie umiem go trafić z tego łuku. Mam strasznie, strasznie niskie łucznictwo. No i tu następny we mnie nawala. No, nawet go z takiego bliska, jak on stanął w miejscu, nie mogłem trafić. Chodź tutaj.
Jest. Mam ogólnie też taki fajny mod, taki gdzie... Tylko że większość jest w nim po angielsku, ale to jest taki fajny mod, że ma się parę raz. Parę. Kilkanaście raz. Ma się ludzi, królestwo ludzi, ma się królestwo innych ludzi i ma się jeszcze królestwo piratów, a potem są już na przykład takie rasy jak nieumarli, jakieś jeszczuroludzie, orkowie, gobliny, jakiś chaos, co tam jeszcze, elfy, jakieś czarne elfy, ciemne elfy, nie wiem jak to się wypowiada. Coś tam jeszcze jest? A, jeszcze jakieś szczuro ludzie, coś takiego. No i jakbyście chcieli, to ja to mogę nagrać, tylko że napiszcie mi w komentarzach, to ja to mogę zacząć nagrywać, ale dopiero jak przynajmniej jedną serię skończę, bo tyle serii prowadzę, a ja nawet prawie nie mogę nagrywać. Rzadko kiedy mogę nagrywać, a prowadzę tyle serii, że masakra. A dokładniej prowadzę tak, SWATA, bo wznowiliśmy to z moim kolegą. Kiedyś to nagrywaliśmy, teraz wznowiliśmy. Mount Blade'a właśnie, <clears throat> przepraszam. Mount Blade'a, Lego Star, nie Star Wars, tylko Lego Harry'ego Pottera, Outlasta, coś jeszcze? Nie, to chyba wszystko. No i bardzo dużo jest właśnie serii, które prowadzę aktualnie, no i nie wyrobię się z jeszcze jedną, bo to by była masakra. Muszę jedną chociaż dokończyć. Na pewno nie dokończę Mount Blade'a, bo Mount & Blade to jest gra sandboxowa, więc ja będę w to grał i grał i grał. To będzie nawet 200-300 odcinków, ja będę sobie tak grał i grał, więc zanim Mount Blade'a skończę, to jeszcze minie kawał czasu. A jeszcze jak będę miał drugiego nagrywać. Albo inaczej. Będę robił tak, jak skończę już serię z Mount Blade'a, czyli za bardzo długo, to będę nagrywał kolejnego Mount Blade'a, tylko że jakiegoś moda. Skończę moda, to będę kolejnego nagrywał i kolejnego. Tak może być. Tymczasem nie mogę go trafić ani razu. O, trafiłem teraz. Teraz już nie. W ogóle jak ja rzucam tymi oszczepami, to ich nie widać. O, teraz widać było jednego. O, dostał. Au. Szmato. Jak krzykła. No chodź. Jak ja nienawidzę, jak oni uciekają. Najpierw mnie atakują, potem uciekają.
Nawet jak ona jest w miejscu, to nie potrafię trafić. Boże, kochany. O, jest, dostała. Gdzie jesteś? A, to już wszyscy, okej. Czyli tamtego ktoś musiał zabić po prostu. Nie, no znowu oszczepy. Aha. Dobra, możemy z bliska, chodź. Możemy to z bliska załatwić. Tak, walnij w ścianę. I dobrze. Au. No, dobra, porzucam w ciebie. Ała. Ty, on ma... To jest chyba jakiś lord, bo... Naprawdę dużo zadaje. O fuck, zaraz mnie zabije. Dobra, doświadczony wojownik. Ile on mi zadawał? Boże kochany, prawie przegrałem. I teraz pewnie król mnie zabije, prawda? Jak znam życie. Albo w ostatniej rundzie mnie zabije. Giniesz? Giniesz. O, to jest król. Jest ze mną w drużynie póki co, ale potem już nie będzie ze mną w drużynie. Co to oznacza? Że chyba przegram. Gin. Nawet z takiego bliska nie mogę trafić. Dwa albo trzy nietrafienia z milimetra. No kurde, chodź tu. Ja, jakie to jest nudne. Przepraszam was, że te turnieje są takie nudne, ale no widzicie, jak on biega w kółko. Nie mogę go trafić. To takie, tak potem jest. O, ktoś dzwoni, czekajcie chwilę, ze dwu. Dobra, jestem już. Jak będziecie słyszeć jakieś dźwięki, to nie zwracajcie uwagi. <clears throat> To albo będzie pies, albo siostra, albo siostrzenica, to już obojętnie co, nie zwracajcie uwagi po prostu. Wsłuchajcie się w mój piękny głos. Nie no, żartuję, mam okropny głos, ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza. No gin. To jest chyba król, bo... Nie, tak, to jest król, bo strasznie musiałem w niego nawalać. Ale zabiłem go, znaczy ogłuszyłem. Dobra, teraz 1 na 1 i to pewnie zapewne będzie król, tak? Ło! Na hita zszedł. Zara, przecież ja mu zadałem tylko 13 obrażeń, chyba po tym, on najwyraźniej po tej walce, po wojnie stracił tyle HP.
Gdzie tu jest ktokolwiek? I chyba jednak dzisiaj nie dam rady nagrać dwóch odcinków Mount Blade'a. Nawet zaraz będę kończyć tego, bo no jak słyszeliście, ktoś przyszedł, tak. Kto będzie marszałkiem? No ja to słuchaj, czy mogę przekonać cię do poparcia mojej osoby? Przykro mi, nie chciałbym narażać stosunków. Pozwól, że powiem ci kogo... Tak. Chciałbym swoją wysunąć, będę... Znaczy chciałbym być marszałkiem. Czemu nie? A ten mnie zasrany król nie chce zrobić marszałkiem. No nic, dobra, ja kończę ten odcinek. Outlasta nagram może jutro, o ile będę sam w domu. No i tak jak inne gry, o ile będę sam w domu, tak? I zależy na jak długo. No nic, dobra. To dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnych i poprzednich odcinków, które następne się ukażą właśnie niedługo. Tak więc jeszcze raz dziękuję. Udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.